Cześć, witam. Tym razem Yamaha Fazer 600, czyli popularny FZ6 w wersji na kategorię A2. Ma w dowodzie wpisane 25 kW i ta kwestia jest bezsporna. Motocykl jest w oryginale lakierniczym, żadnych przygód, nigdy nie malowany, każda naklejka w pełnym oryginale, lakier na każdym elemencie motocykla jest w pełnym oryginale. Przebiegł 47-46 tysięcy kilometrów i 100% przebieg jest realistyczny, ponieważ przednia opona, słuchajcie, no tak był eksploatowany intensywnie, że przednia opona ma 20 lat i powiem, że jest jeszcze <laughs> bieżnikowo nie najgorsza, ale to też fajny dowód, że ktoś, kto miał ten motocykl, po prostu nie jeździł. Wstawił motocykl, słuchajcie, ta historia, wstawił do warsztatu, poprosił o wycenę, więc dostał taką wycenę, że mu się odechciało chyba w niego inwestować. <laughs> Się śmieje i postanowił go sprzedać. Nie, to taki sarkazm. Motor chodzi pięknie, pali pięknie, nie słychać rozrządu, silniczek pięknie się wkręca. Jedyna inwestycja w tej chwili to mówię do wymiany opona przednia ze względu na wiek, chyba 2011 rok, o ile pamiętam, jest opona przednia. No i należy to wymienić, ale to też jest fajny dowód, że motor, no widać, że nie był eksploatowany, no bo nikt nie jeździ na oponach, które mają taki, a nie inny wiek. Czy z ciekawości, czekajcie, ja zobaczę, bo też mnie zaciekawiła ta opona, czy to dobrze, czy nie skłamałem. <laughs> Źle, lepiej. 2003 rok. Czyli ta opona praktycznie od nowości biega z tym motocyklem. No co tutaj więcej? Przebieg nie widać wytarć, więc przebieg jest realistyczny, to jest 100%, wpisujemy go oczywiście na fakturze, wytarcia na przełącznikach, na manetkach oryginalnych. Tego tutaj nie spotkacie. Fabryczna naklejeczka tutaj. Pod siedzeniem znajduje się smarownica do łańcucha automatyczna. Nie wiem, czy ktoś tam z niej korzysta, czy jest podłączona, czy nie, ale zauważyłem, że ona jest. Tak jak wspomniałem, każda naklejka jest fabryczna, kierunkowskaz jest fabryczny, z rzeczy niefabrycznych jest dołożony gmol na silnik i tylko to jest elementem niefabrycznym. Fajnie, no bo w razie W, gdyby coś miało się wydarzyć, no to on jest. No i motor zarejestrowany na kategoria 2, to jest bardzo poszukiwany egzemplarz w Polsce. Ze względu na tą kategorię, zrobienie tego motocykla na taką kategorię jest to koszt w tej chwili, nie wiem, 1500-1700 zł. Fajnie, że to jest. I teraz tak, zobaczcie, tarcza hamulcowa z przodu, ona praktycznie jest delikatnie jakiś tam wyczuwalny rant. No, ma jakiś przebieg, więc ten rant musi być wyczuwalny, ale jest bardzo, bardzo delikatnie. Jest naprawdę w takim stanie bardzo dobrym ta tarcza, bym określił. Klocki z przodu mogę zajrzeć, są zupełnie nowe te klocki, zupełnie nówki są założone.
Silniczek ładny, czysty, każda śrubka w kolorze jasnym, także nie jest tutaj nic pognite, nic nie jest poutleniane, więc sami to chyba widzicie. Naklejki fabryczne, przód, tył, VIN motocykla, jeśli ktoś by chciał, bardzo proszę. Jeżeli nie odczytacie tutaj, to podeślę, czy z tabliczki znamionowej, to ja podeślę Wam zdjęcie dokumentu, nie stanowi to problemu. Tutaj jeszcze chyba nikt nie zaglądał, bo przy tym przebiegu raczej nikt jeszcze nie powinien ingerować w łożyska główki ramy. I tak też tutaj było. Żadnych klejonych uchwytów, nic kompletnie. Zobaczcie, jak te śrubki fajnie wyglądają, takie zielonkawe, trzymające lusterko. Oczywiście fabryczne, tutaj nikt nie ingerował w ten motocykl, nikt tutaj się nie dostawał tam, gdzie nie trzeba. Wszystkie te elementy zielone, tutaj te linki, to wszystko tutaj fajnie widać. Co tutaj więcej pokazać? Gumy, naturalne wytarcia, bardziej pęknięcie takie ze starości niż wytarcie, no bo przebieg tego motocykla jest bardzo niski. Napęd w motocyklu na pewno jest świeżakiem, ja już go sprawdzałem. Tarcza z tyłu bardzo gruba, a klocki z tyłu zajrzymy jakieś 70 na pewno procent. Kierunkowskazy tył oczywiście fabryka. Napęd to jest nowencja na tym motocyklu i to pewnie nie da się tutaj. Tu są jakieś, widzicie, zadrapanie na secie i chyba gdzieś widziałem na gmolku. A nie, nie ma. No to tutaj jest jakieś takie zadrapanie, które należałoby szczyścić. No napęd. No nie ruszymy go i teraz jeszcze pokażę Wam, jak się obkręca, że on nie buja go górą, dołem, że on nie rzuca go. Zachowuje się tak, jak powinien. Także naprawdę napęd jest świeżak. No może ma, nie wiem, ciężko mi powiedzieć, bo nie znam historii. Z reguły napęd to jest 35 tysięcy kilometrów i należy go wyrzucić z motocykla, bo więcej raczej nie wytrzymuje. I pewnie taka tu historia też była, więc może mieć 5 tysięcy kilometrów, może nie. 2003 rocznik tej opony, także tu tarcza tak samo gruba, klocki, jak wspomniałem, są zupełnie nowe z przodu. Czysty kolektor, silnik z emblematami, naklejki, to wszystko tutaj jest na swoim miejscu. Teraz ja go chwilę odpalę. Damy mu na sekundę ssanie. O. Chodzi bardzo ładnie, 47 tysięcy, zobaczcie, ta wskazówka to na nie drgnie. No technicznie Fazery są bardzo wytrzymałe motocykle. No moc mają rewelacyjną, bo mają moc jak motocykl sportowy, więc tutaj naprawdę fajne. A jeszcze wracając do kanapy, nigdy nie obijana, jest ona fabryczna, nigdzie nie poprzecinana. Dobra, kieruneczek jeden działa, drugi działa, a światełka włączymy. Długie, krótkie się zapalają, nie wiem, wy tego pewno nie widzicie, ja widzę, że tutaj się ta kontrolka zapala. Trąbik działa, czyli de facto wszystko powinno być tutaj sprawne.
Pięknie chodzi, naprawdę. No właściciel mówi, że do gaźników zaglądał sam osobiście, znał się na tym może, nie wiem, i mówi, że technicznie to on pali rzeczywiście tak jak zapewniał, że on odpala na dotyk, chodzi pięknie, to tak też jest. Żadnych rozrządów, żadnych tu stuków, żadnych hałasujących sprzęgieł, czy się wciśnie, czy się wyciśnie klamki, tu nie masz żadnej różnicy. Tak technicznie naprawdę maszyna w perfekcyjnym stanie, zainwestować w przednią oponę i no i cieszyć się. No, chodzi bardzo ładnie, bardzo płynnie. Dobra, nie hałasujemy tutaj bardziej, nie będziemy tutaj bardziej ingerować. Tak jak wspomniałem, kanapa przednia, oczywiście kanapa jest w oryginale, żadnych tam ingerencji, zbiornik w środku nie jest zarościały, nie jest zardzewiały, wygląda tak, jak powinien każdy zbiornik, czyli nie będzie problemów z układem paliwowym w takim motocyklu. Co więcej, motor oczywiście możemy wysłać w dowolne miejsce w Polsce, niezależnie od ilości kilometrów. Koszt takiego transportu to jest około 700 zł. Pakujemy, zabezpieczamy motor i jedzie do Was. Oglądacie go na miejscu i rozliczacie się gotówkowo przy odbiorze motocykla, także naprawdę niczym nie ryzykujecie. Co więcej, system ratalny u nas istnieje. Nasz kolega Roman, koleżanka Kamila ten system ratalny załatwił dosłownie w 5, może 10 minut, bez wychodzenia z domu, w bardzo uproszczonej procedurze. Ja teraz ten motor jeszcze przestawię, sekundę, żeby drugą stronę tak samo fajnie Wam tutaj w słoneczku zaprezentować. Dobra. I widzimy drugą stronę również fajnie. Co więcej, ten system ratalny załatwicie dosłownie przez telefon, jednym telefonem. Jest to naprawdę bardzo uproszczona procedura kredytu. Co więcej, ten filmik, który teraz stworzę, oczywiście pod nim wrzucę link do ogłoszenia. Z jakimś tam opóźnieniem, z reguły 24 godziny opóźnienia robię, bo muszę jednak to ogłoszenie stworzyć, napisać, opisać z reguły to, co mówię. Co tutaj więcej mogę dodać? Na Otomoto pojawi się 35 bardzo szczegółowych zdjęć tego motocykla. Na OLX-ie tych zdjęć będzie tylko i wyłącznie 5, więc szukajcie w platformie lepiej Otomoto, miejscowość Iława, warmińsko-mazurskie województwo, bo tam się znajdujemy. Telefon do nas to 500 134 533. Także zapraszam do kontaktu. Tak jak wspomniałem wcześniej, motocykl zarejestrowany kategoria 2, 99 rocznik, absolutnie bezwypadkowy, 100% oryginał, każdy element, żaden plastik nie jest złamany, pęknięty, wykruszony, każda naklejka w 100% fabryczna. Motor ma tylko 47 tysięcy przebiegu, chodzi pięknie, bo słyszeliście, wygląda bardzo fajnie, może nie rewelacyjnie, może nie jest nowy, nie jest kolekcjonerski, ale naprawdę fajna maszyna, która posłuży jeszcze lata temu, kto ten motocykl kupi. Według mojej oceny od razu trzeba wymienić oponę przednią, no bo chodzi o bezpieczeństwo. Reszta elementów typu napęd, igła, tarcze bardzo ładne, klocki z przodu zupełnie nowe, tył Wystarczą jeszcze na bardzo, bardzo długo. Żadnych zapoceń, żadnych wycieków. Silnik chodzi naprawdę prawidłowo, bardzo poprawnie. No jak to Fazery, to są motocykle, które raczej nie mają problemów z czymkolwiek. Także serdecznie zapraszam i motor fajny, naprawdę fajny. Telefon do nas to 500 134 533. Mieścimy się w miejscowości Iława. Fazer 600 na A2. Dzięki, pozdrawiam, cześć.